Dawno nie pokazywałem wam gier na Robloxie, które skrywają mroczne tajemnice, dlatego przyszła na to pora. Oglądajcie ten odcinek do końca, bo naprawdę przyszykowałem mega mroczne gry. Powrót do szkoły to przyjemność z nowym zestawem szkolnym Ercia. Zestaw jest w bardzo niskiej cenie i zawiera szkolne produkty, na których znajduje się moja twarz. Dzięki czemu będę mógł razem z tobą chodzić do szkoły. W zestawie znajduje się plecak z trzema przegrodami i wygodnymi plecami, taki oto worek, taka śniadaniówka z moją twarzą, która się błyszczy, piękna opaska na rękę, dwa długopisy Ercia, a do takiego zestawu lub dowolnej rzeczy z kolekcji szkolnej dostajesz brelok Ercia, który jest odblaskowy i świeci w ciemności. Wpadaj na ercio kropka p l i zamawiaj swój zestaw. Pierwsza gra nazywa się Happy i jest to gra, która powstała w ogóle w tym roku, więc jest naprawdę bardzo świeża, więc wejdźmy sobie do niej. Wy jeszcze zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem, a my jesteśmy na serwerze. Na początku wszystko wygląda normalnie, jesteśmy sobie na jakiejś malutkiej mapce i tutaj przed nami jest tylko drzewo i dom. I możemy wejść do tego domu, a kiedy wejdziemy, to stanie się coś mrocznego naprawdę. Na książkę nie od razu, ponieważ na, póki co, sami słyszycie, jest muzyczka, wiecie, to happy birthday i tak dalej, czyli słuchajcie, wszystkiego najlepszego, wiecie, tutaj impreza urodzinowa, mamy jakiś torcik, tutaj gra muzyka, o właśnie, radio zostało wyłączone i zobaczcie, co się stanie dalej. Na początku gra wygląda niepozornie, ale za chwilę, o właśnie, stanie się coś takiego. Te postacie zaczynają się zamieniać w jakieś mega dziwne i mega się zaczyna glitchować ekran. I one cały czas piszą, że nie powinniśmy tutaj być, słuchajcie, ale my niestety nie mamy drogi ucieczki. Ekran bardzo miga i praktycznie nic nie widać. I teraz tepnęło nas w inne miejsce. To miejsce jest bardzo podobne do właśnie tego, gdzie byliśmy wcześniej, ale teraz zamiast wszystko jest, wiecie, wcześniej było takie wszystko szczęśliwe, a teraz jesteśmy smutną postacią i wszystko jest takie smutne wokół. Gdzieś też słychać płacz, jeżeli się tutaj dobrze słyszycie. Dobra, wchodzimy do tego domku i słuchajcie, co się stanie w domku. Jest bardzo, bardzo ciemno. Coś tutaj z podłogi wychodzi i jak widzicie, gra ma naprawdę mroczny sekret. Ponieważ może się wydawać, że nie ma w niej nic złego, że jest to po prostu zwykłe przyjęcie urodzinowe, ale tak naprawdę skrywa ono coś, skrywa ta gra naprawdę coś mega mrocznego. Tu mamy drzwi, możemy na nie nacisnąć i kiedy na nie naciśniemy, to zobaczcie, tutaj za nami pojawia się postać, która napisała coś na czacie i teraz w tym momencie coś się dzieje dziwnego z naszą postacią i znowu nas tepnęło i jesteśmy teraz w jakimś dziwnym miejscu. Mamy jedyne co to latarkę jakąś dostaliśmy, możemy nią świecić, a tutaj mamy coś bardzo dziwnego. No słuchajcie, ta gra jest naprawdę bardzo mroczna. Wejdźmy sobie w to, w to coś po prostu i zobaczcie, teraz jesteśmy w jakimś czarnym pomieszczeniu. Teleport jakby do tego miejsca, gdzie byliśmy wcześniej, zniknął. Teraz tak, nic tutaj nie widać, oprócz tutaj czegoś, czegoś tutaj po prostu. Ja jeszcze nie wiem, co to jest do końca. Tutaj jest jakiś napis, słuchajcie. Możemy sobie zaświecić. O, ta latarka tak średnio działa, my musimy trzymać. Dobra, trzy rzeczy, których nie możesz schować. Co? Dobra, nie do końca rozumiem póki co, o co chodzi, ale tutaj mamy, słuchajcie, jakiś uśmieszek i są tutaj jakieś takie kamienie, można powiedzieć. Nie do końca wiem, o co chodzi. Wszystko wokół jest ciemne i teraz, słuchajcie, o, tutaj coś jest napisane. Albo nie wiem, czy to jest napisane, tylko czy to jest jakiś znak po prostu. Nie, jest coś napisane. My, O, U, Dobra, tutaj nie wiem, co jest napisane, słuchajcie, nie mogę tego odczytać. Na każdym kamieniu jest, słuchajcie, jakiś napis albo po prostu jakieś jedno, jakieś jedno ten, jakaś jedna literka. Tutaj jest na przykład M, tutaj jest O, tutaj są jakieś dwa napisy, ale nie wiadomo, o co chodzi. Spróbuję jeden z tych napisów napisać na czacie i zobaczymy, co się stanie. No dobra, napisałem oba te napisy, które tutaj są, ale niestety nic się nie stało. Nawet, słuchajcie, wydaje mi się, że nic więcej w tej grze nie ma, ale jeżeli chcecie, możecie dołączyć, jeżeli jesteście odważni i po prostu sami sprawdźcie, czy coś tutaj jeszcze jest, czy ja czegoś, czy ja coś po prostu przeoczyłem. Tak czy siak na pewno jest to bardzo mroczna gra. Skrywa naprawdę bardzo mroczny sekret, ale spokojnie, to jest dopiero początek, ponieważ jak wiecie, zawsze każda gra skrywa coraz mroczniejszy sekret, więc przejdźmy sobie do kolejnej gierki na dzisiejszym odcinku. Kolejna gra nazywa się Happy Update trzy i słuchajcie, już tutaj możemy się domyślać, że tutaj jest coś strasznego, ponieważ mamy czerwone oczy w tej takiej mince, co nie? Dołączmy sobie tutaj i zobaczymy, co ta gra skrywa. Ja już mniej więcej wiem. Zobaczcie, jaka jest w ogóle straszna ikonka. Znaczy jeszcze nie do końca. Ogólnie to zaraz wam powiem, co już, co już widziałem. Tutaj mam jakąś informację na początku. Ja bym chciał przede wszystkim uciszyć to. Dobra, coś takiego. I teraz słuchajcie, ja byłem w tym miejscu i teraz musimy podejść do tego gościa, który sobie tam stoi. Na początku wszystko wygląda w miarę normalnie, co nie jest to po prostu jakiś tutaj jakaś mapka ze śniegiem, tutaj wiecie, śnieg sypie i tak dalej. Jest taka zamieć, jakieś drzewa zaśnieżone, ale teraz, kiedy podejdziemy do tej postaci, to już się nie możemy ruszyć. A teraz słuchajcie, uwaga, na tej postaci pojawi się właśnie straszna twarz. I teraz tak, jesteśmy w jakimś pomieszczeniu i mamy tutaj informację, żebyśmy się lepiej stąd wydostali, zanim przyjdę. Ale nie wiadomo, kto to pisze, nie wiadomo, o co chodzi. I teraz tak, mamy tutaj jakieś trzy drzwi i przy jednej z nich mamy kod i tutaj mamy jeszcze jeden kod. Tutaj jest taki zapisany dziewięć cztery jeden sześć, dlatego słuchajcie, spróbuję go zapisać. Podejrzewam, że on właśnie otworzy te drzwi. jeden, e, czekajcie, jak to było? dziewięć cztery jeden sześć. dziewięć cztery dziewięć cztery jeden sześć, enter. I teraz słuchajcie, czy otworzą nam się drzwi jakieś. Żadne się nie otworzyły, no dobra. Tutaj też mamy jakieś rury i zobaczcie, możemy jakby wejść tam, tam też jest jakaś dziura i możemy po tych rurach przejść, tylko że na razie nie ma wejścia tam żadnego. O, dobra, i słuchajcie, zapadła się pod nami podłoga i tutaj stoi jakaś postać. Ona jest w ogóle podobna do, wiecie, do tej, która była tam w krześle i jej się kręci głowa. Ona ma czerwone oczy i wygląda mega dziwnie. Tutaj się coś pali w ogóle. A ta ściana się przesuwa i zobaczcie, ona za chwilę nas zgniecie. Co to jest? Ta gra jest naprawdę mega popaprana, słuchajcie. No stąd już nie ma ratunku, nie mamy jak się wydostać, dlatego po prostu zginiemy przez tą ścianę i mamy game over, słuchajcie. I czy to się zaraz stanie? <laughs> Gra na tego śmieszna muzyczka dosyć, tak szczerze mówiąc, ona mnie akurat śmieszy, ale oprócz tego nic się nie stało. O, dobra, zostaliśmy w końcu usunięci po jakiejś minutce. Dobra, wbijamy jeszcze raz i teraz słuchajcie, spróbujemy zrobić coś innego. Spróbujemy przejść dalej, bo tak jak widzicie teraz było game over, czyli przegraliśmy. Pytanie, czy w tą grę w ogóle da się wygrać, ale słuchajcie, odkryłem, że prawidłowy kod, aby coś się stało, jest to dwa, cztery, dwa, cztery, trzy, jeden. I teraz słuchajcie, enter i zobaczcie, spadła nam tutaj ta deska I możemy sobie po niej wyjść. I teraz mamy dwie opcje, albo iść tam, albo iść tam. I w sumie to nie wiem, co powinienem zrobić. Tutaj mamy jakiś kod w ogóle. Ja kodu żadnego nie znam, dlatego w sumie to myślę, że powinienem pójść tam. Chyba że jeszcze musimy przepisać ten kod, który jest tutaj na tej karteczce, co nie? Dobra, wpisujemy ten kod i uwaga, patrzcie, stało się coś. Ej, dobra, odblokowało nam się coś takiego. Aha, ale wypadło tylko to. Hmm, ciekawe, no dobra, jakoś za bardzo tego nie potrzebowaliśmy. Mega, słuchajcie, dziwna gra, co nie? Wygląda naprawdę bardzo mrocznie, gdyby nie to, że słuchajcie, jest taka <laughs> śmieszna muzyczka dosyć. Ona ma być chyba straszna, ale nie, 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 nie jest. Ja już się boję, co tam będzie dalej, słuchajcie. Dobra, spadamy. Oh my god, co to jest? Co to jest za postać? Muszę iść spać jak najszybciej, ale dlaczego, słuchajcie, bo ja nie czytałem, on, co, on coś wcześniej jeszcze mówił, ale <laughs> nie przeczytałem tego, co on powiedział. Dobra, idę spać. O dobra, proszę spać i zobaczcie. Następnego ranka jest napisane. Dobra, on znowu coś do nas pisze. O nie, tu jest znowu ta postać. Co jest? Co się tu stało, widzowie? Dobra, to jest przerażające, naprawdę. Ja stąd chyba powinienem uciekać. Otworzyły mi się drzwi, co się tu stało? Nie, biedny niebieski człowiek. <laughs> Dobra, idziemy dalej, masakra. Co jest tu jakieś, słuchajcie, te żółte postacie leżą. No dobra, idziemy dalej. A tutaj mamy jakąś białą postać. Czy to jest znowu ta postać? To jest znowu ta postać, ja ci nie mogę, tutaj leży jakaś czarna, co to jest? Nie mogę przejść dalej, ona coś tutaj pisze. Dobra, zniknęła i ja mogę przejść dalej, to jest naprawdę niepokojące. Dobra, wszedłem tutaj do środka i teraz tak, mamy jakieś, jakieś kule, które spadają. Tu mamy jakieś zielone coś, ej co jest, ja tutaj wszedłem. O mój Boże, co się tutaj dzieje? Zostałem zamknięty, czy to jest, słuchajcie, game over? <laughs> Tak, ja cię nie mogę. Dobra, ta gra jest naprawdę bardzo mroczna. Chociaż ja się zaczynam lekko jej bać, dlatego lepiej stąd wyjdę. Kolejna gra nazywa się Home, czyli po angielsku to jest dom. I tutaj mamy bardzo przyjemną muzykę, mamy nawet pizzę, zobaczcie, możemy sobie pizzę jeść, o. Tu mamy domek, z tyłu mamy jakiś las, a tutaj mamy jakiś sklep, no dobra. Wejdźmy sobie na razie do domku, bo myślę, że właśnie tutaj może być coś ciekawego, ponieważ ta gra się właśnie nazywa Dom. Dobra, i co my tu mamy? Mamy na pewno pistolet na tym, na łóżku. Mamy trzy łóżka i tutaj w ogóle jakąś straszną postać w, w tym, w oknie. Mega dziwne, tutaj jakaś głowa leży pod tym schowana. Dobra, ale zobaczmy sobie tutaj, bo jeszcze jest jakiś ogród i tutaj na ogrodzie znowu mamy broń. Tu mamy jakieś pytanie, możemy na to nacisnąć, okej. A tu mamy jakąś szopę i w szopie siedzi jakiś dziwny koleś z bronią. Możemy na niego nacisnąć i trochę się boję, co, co będzie, kiedy to zrobię, ale słyszałem, że wtedy właśnie wydarzy się coś mega strasznego. To jest jakaś żarówka, która miga cały czas. Dobra, klikam na tego gościa, uwaga. Okej, jestem teraz na, na tej stodole i zaczęło się dziać coś mega dziwnego. Niebo zamieniło się na czerwone i teraz słuchajcie, w domu też coś się z tego co widzę zmieniło. Ej, tam stoją jak, jacyś ludzie. Dobra, wchodzę do tego domu. Ja widzicie, jesteśmy w tym samym miejscu, tylko tak jakby to jest wszystko zmienione i teraz w każdym oknie jest taka straszna postać, a tutaj Stoi jakaś osoba, a tu mamy jakiś, jakiś pamiętnik, no dobra. Słuchajcie, tutaj są napisane naprawdę bardzo mroczne rzeczy, ale tutaj jeszcze, o, tutaj jest coś kolejnego. Ta osoba też coś pisze, ale kiedy na to kliknąłem, to nic się nie pojawiło. Nie wiem, co mam robić dalej, tak szczerze mówiąc. Bo nic się nie dzieje póki co. Słuchajcie, próbowałem już różnych rzeczy, a teraz lecimy jeszcze raz na tego gościa i krzy... Okej, wszystko wróciło do normalności, chyba. Chociaż tutaj jest jakaś twarz, nie wiem, czy ona tutaj była wcześniej. Dobra, lecimy do sklepu, zobaczymy, co jest w tym sklepie, bo może też tutaj będzie coś, słuchajcie, tajemniczego. Naprawdę mega mroczna gra, skrywa naprawdę bardzo mroczny sekret. Okej, mamy tu jakiś sklep po prostu zwykły i co? Tutaj jest jakiś kasjer. Okej, on nam nic tutaj jakiegoś mrocznego nie mówi, a tutaj mamy jakiś automat i możemy sobie jakieś rzeczy zamawiać, na przykład jedzenie. Hmm, w tym lesie tam mamy jakieś ognisko, dlatego myślę, że powinniśmy tam iść, bo właśnie w lesie też może być coś ciekawego. Okej, to jest naprawdę bardzo ciekawe i bardzo mroczne. I tutaj mamy tylko cyferki dwa, trzy, dwa, trzy, dwa, trzy i tak w kółko. Okej, jest to naprawdę przerażające. Nie do końca wiem, o co tutaj chodzi. Aha, a pod tym jeszcze mamy jakieś ciekawe rzeczy. Co się stanie, kiedy tutaj spadniemy? Uwaga. Nic się nie stało. Dobra, jest to naprawdę mega dziwne. Gra jest naprawdę bardzo mroczna, jak sami widzicie. Na początku wszystko jest dobrze, mamy normalnie jakieś tutaj jedzenie i tak dalej. Wszystko jest takie radosne, ale później, kiedy naciśniemy tylko jeden guzik, to wszystko zaczyna się zmieniać. No nie wiem, jest to naprawdę straszne. Oto ostatnia gra, która jest naprawdę bardzo mroczna i tak się ona tutaj nazywa. Jest ona też bardzo stara, bo powstała w dwa tysiące osiemnastym roku, a ostatnia aktualizacja była dwa lata temu. Jestem na tej gierce i tak to, słuchajcie, wygląda. Niebo jest jakieś takie ogniste, tutaj jest wszystko spalone, taka trochę wioska, można powiedzieć, lewitująca, ale cała spalona. Dobra, weźmy sobie do jakiegoś domku. Tu na przykład mamy jakiś domek i możemy sobie wejść i co my tu mamy? Jakieś zmieniające się numerki, okej. Klikam, dotykam tego, ale nic się nie dzieje. Dobra, idziemy dalej. Tu mamy jakąś studnię. Postaram się sprawdzić, czy mamy tutaj jakieś, słuchajcie, sekrety. Ale ta gra sama w sobie już jest naprawdę przerażająca. Mi to trochę przypomina, jakby to było jakieś piekło. Naprawdę to wygląda jak jakieś podziemia i zobaczcie, tutaj wszystko takie ogniske, a, ogniste, a tutaj jest w ogóle ręka, patrzcie. Widzicie tą rękę odbitą na niebie? Co jest grane? Nie mam pojęcia, co to może oznaczać, ale jest to mega dziwne. Tutaj mamy jakieś napisy na tych blokach, ale nie wiem, co one oznaczają, bo są w jakimś dziwnym języku. W ogóle nie wiem, czy ten język istnieje, czy to... Czy to taki zmyślony język, nie wiem, nie mam pojęcia. Z tego, co słyszę, tutaj nie ma też żadnych dźwięków w tej grze. Tutaj mamy jakieś, nie wiem, liny, krzyżyki. Tutaj mamy, o, jakiś domek tam jest ogromny. Dobra, może pójdziemy do tego domku. A tutaj jest w ogóle jakiś pomnik. Pomnik jakiegoś gościa i to wszystko jest takie spalone. Nie wiem, co to oznacza. Okej, tutaj jesteśmy w tym dużym domku i tutaj mamy jakiś napis, ale nie wiem, co to jest. J G N R, okej, ale nie wiem, co to jest w sumie za napis.
Tutaj też mamy jakieś wyjście do góry. Ogólnie to chyba tutaj nie ma żadnych sekretów z tego, co widzę, ale gierka jest naprawdę bardzo mroczna. Mi to właśnie przypomina piekło, ale nie wiem w sumie, co to jest. A co to jest tam, co się tak ciągnie na dół? Wy to widzicie? Chętnie bym to sprawdził, tylko wydaje mi się, że tam nie ma w ogóle wejścia. Tak, nie ma, bo tam teraz widzę i tam nie ma żadnego wejścia. To jest po prostu taki blok, no dziwne. Nie wiem, gierka naprawdę bardzo, bardzo mroczna. W ogóle wszystkie gierki w tym odcinku były mega mroczne, ale nie wiem, ta jest taka chyba najdziwniejsza. Albo ta przedostatnia była najdziwniejsza, ale też naprawdę bardzo dziwne. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem i dawajcie w propozycje w komentarzach, w jakie następne mroczne gry grać. Zapraszam na ercio kropka p l po kolekcję szkolną, zamawiajcie swoje zestawy szkolne i do zobaczenia jutro na kolejnym odcinku. Pa, pa!